Dzień dobry. Serdecznie witam w Instytucie Moody'ego. Przez kilka lat w laboratorium badaliśmy ludzkie zmysły. I czym więcej zagłębiamy się w to, tym bardziej jest to ciekawe. Badając razem tajemnice percepcji zmysłów, będziemy mieli dużo zabawy. Będą niespodzianki i trochę śmiechu. Ale dowiemy się również, że badanie to ma duże znaczenie. Ile człowiek ma zmysłów? Cóż, więcej niż tradycyjnych 5. Dużo więcej. I właśnie te zmysły nazwano oknami duszy. Zmysł wzroku otwierający nam piękno i wspaniałość otaczającego nas świata. Zmysł słuchu i wiele głosów świata. Zmysł smaku i jego rozkosze. I ten wspaniały zmysł powonienia. Zmysł dotyku rękoma, młodymi i starymi. Przyglądając się zmysłom, widzimy, że są one wspaniałe. Ale nasze zmysły nie funkcjonują same. Pracują one razem jako zespół i tworzą wspaniale zorganizowany system elektroniczny. Przyjrzyjmy się działaniu tego systemu w czasie gry w piłkę. Dobrze złapana. Przyjrzyjmy się bliżej magiczności tego złapania. W momencie uderzenia piłki do mózgu zawodnika nadeszły niezliczone impulsy informacyjne.
Oczy jego powiedziały mu, pod jakim kątem kij uderzył w piłkę, jak również kierunek, w jakim ona poleciała. Uszy powiedziały mu, z jaką siłą piłka została uderzona. Zmysł dotyku dał mu pojęcie co do kierunku i prędkości wiatru. Pamięć przypomniała mu tysiące informacji uzyskanych przez dawne doświadczenia. Informacje te zostały połączone, by rozwiązać kompleksowy problem trygonometrii, geometrii, rachunku różniczkowego i balistyki. I zawodnik złapał piłkę. Jest całkiem prawdopodobne, że w ciągu jednego dnia twój normalnie działający system zmysłowy przekazuje więcej informacji niż wszystkie linie telefoniczne i telegraficzne świata w ciągu ostatnich 50 lat. Zmysły człowieka są doskonałe i dobrze służą swoim celom. Ale by ukazać świat w całej krasie, są one bardzo ograniczone. Weźmy na przykład zmysł wzroku. Oczy nasze są czułe na szczególny zakres częstotliwości, który nazywamy światłem widzialnym. Ale światło widzialne jest tylko cząstką widma elektromagnetycznego, obejmującego fale elektryczne, radiowe, podczerwone, ultrafioletowe, rentgenowskie, gamma i kosmiczne. Ale tak naprawdę wszystko to jest światłem, którego jednak nie dostrzegamy. Częstotliwości te mają dla nas specjalne znaczenie, bo nie reagują na nie nasze oczy. Fale radiowe i elektryczne mają inne właściwości, bo mają różne długości. Ale to samo odnosi się do każdej części widma. Nawet w widmie widzialnym są różne długości fal o różnych właściwościach. W widmie elektromagnetycznym dłuższymi są fale elektryczne dostarczające nam energię. Fale elektryczne są długości około 4800 km i w miarę jak stają się krótsze i drgają szybciej, stopniowo przechodzą w fale radiowe. Dłuższe fale radiowe odbieramy na naszych normalnych odbiornikach radiowych. Do krótszych fal musimy używać odbiorniki krótkofalowe, telewizory, różne systemy radarowe. Ale w miarę jak fale stają się krótsze, przenosimy się do sekcji podczerwieni. Fale te nie mogą być rejestrowane na naszych odbiornikach radiowych czy telewizorach. Odbierają je natomiast nasze ciała i nazywamy je ciepłem. Długość fal niewidzialnego światła podczerwieni jest tak bliska długości najdłuższych fal światła widzialnego, że często wykrywamy obie w tym samym czasie. Wchodząc przez widmo widzialne, fale stają się coraz krótsze i drgają szybciej, aż wreszcie widzialny fiolet przechodzi w niewidzialny ultrafiolet.
Nazywany czarnym światłem. Fale ultrafioletowe są tak krótkie i drgają tak szybko, że trudno je zobaczyć ludzkim okiem. Ale są sposoby, by zobaczyć ich skutki. Na przykład opalenizna powodowana jest przez niewidoczne światło ultrafioletowe. Niektóre minerały zmieniają niewidoczny ultrafiolet na inną częstotliwość. Wyglądają raczej normalnie. Ale teraz puśćmy na nie promienie ultrafioletowe. Natychmiast zmieniają się w jarzącą piękność, wysyłając z powrotem falę niewidzialnego ultrafioletu w postaci fal dłuższych, dla nas już widzialnych. Zajmując się dalej zagadnieniami widma, dochodzimy do promieni rentgenowskich. Oczywiście oczy nasze nie są czułe na promienie X, ale czuła jest na nie błona fotograficzna. Sądzimy, że dużo widzimy. A jednak błądzimy po omacku w świecie czarów, blasku, światła i koloru. Jesteśmy niewidomi. Czy oznacza to, że nasz zmysł wzroku jest mniej zadziwiający niż myślimy? Bynajmniej. Oznacza po prostu, że wszechświat, który nas otacza, jest nieskończenie wspaniały. Znane nam jest powiedzenie: nie uwierzę, jeśli nie zobaczę tego na własne oczy. O człowieku takim można powiedzieć, że ma bardzo wąskie pojęcie o świecie. Tak, wzrok nasz jest ograniczony. A zmysł słuchu też ograniczony? Czy słyszałeś kiedyś coś takiego? Niezbyt głośne. Prawda? Ultradźwiękowy gwizdek na psa. Naprawdę brzmi bardzo głośno. Pies go może słyszeć na dużej przestrzeni, ale zasięg ucha ludzkiego jest ograniczony. A to jest super silny gwizdek na psa. W laboratoriach nazywają go gwizdkiem Galtona. Wynalazł go Lord Francis Galton. Gwizdek brzmi teraz najgłośniej. Niesłyszalny dla nas, brzmi jednak z całą siłą. W gruncie rzeczy jest on tak silny, że może być użyty do podtrzymywania przedmiotów w powietrzu. Ten niesłyszalny dźwięk gwizdka odbija się tam i z powrotem, tworząc wzór stojącej fali. Fale uderzające w cząstki powietrza tworzą wzburzone morze o gwałtownych ruchach, ale wyjątek stanowią dwa punkty w każdej fali. Właśnie w tych punktach zawieszone są odłamki korka. Ten świat niesłyszalnego dźwięku stawia człowieka twarz w twarz z królestwem niezrozumiałym dla człowieka.
Do chwili poznania molekularnego charakteru materii, zmysł powonienia i zmysł smaku były prawie całkowicie nieznane. Wiedza bynajmniej nie zmniejszyła wspaniałości tych chemicznych zmysłów, lecz przeciwnie, umożliwiła nam docenienie ich wspaniałości. Każda materia składa się z niewidzialnych cząstek zwanych molekułami. Cząstki te znajdują się w ciągłym ruchu. W niektórych substancjach ruch jest tak gwałtowny, że cząstki znajdujące się blisko powierzchni wydostają się na zewnątrz i nadają substancji zapach. Dowód na to uzyskamy, wlewając do naczynia trochę rtęci, a następnie posypując powierzchnię rtęci drobniutkim proszkiem. Teraz, jeżeli do powierzchni proszku zbliżymy substancję o mocnym zapachu, to proszek ten będzie gwałtownie odpychany przez niewidzialne cząsteczki tej substancji. Człowiek opracował tak czułe przyrządy, że potrafią one wykryć jedną cząsteczkę substancji w 10 milionach cząsteczek powietrza. Natomiast ludzkie organy węchowe potrafią wykryć jedną cząsteczkę na miliard innych. Ale w porównaniu ze zmysłem powonienia zwierząt, zmysł powonienia człowieka jest ograniczony. Pies milicyjny na przykład posiada dużą zdolność do tropienia zapachu po upływie godzin, a nawet dni. Najbardziej ograniczonym zmysłem jest smak. Nawet człowiek, który chlubi się tym, że ma bardzo wyostrzony zmysł smaku, jest ograniczony do 4 brodawek smakowych.